Jest gol! Coś nieprawdopodobnego!
Cześć moi drodzy, witam serdecznie. Widzimy się, no tak jak zapowiadałem, widzimy się Wolfsburg versus Bochum, czyli pierwszy mecz pod moją wodzą, pod, prawda, banderą <laughs> źle powiedziałem, pod kolorami, pod barwami Wolfsburga. Tak jest, troszeczkę zmian, troszeczkę rotacji w składzie, ale zastosowaliśmy w jednym sparingu, który miałem okazję zrobić dla chłopaków przed okienkiem, rozpoczęciem okienka już po przerwie zimowej. Jedziemy tą taktyką, którą graliśmy troszeczkę dłużej w Heerenveen, ale zobaczymy, czy to będzie miało sens. Może będziemy ją modyfikować. Na razie ma to sens, bo musimy grać jednym napastnikiem, bo jest tylko Wind bądź ewentualnie Portugalczyk. Trochę chłopaków jest przerotowanych, ale no mniej więcej jakiś szkielet składu jest, a chyba mniej więcej na tych zawodników, co tu mamy, będziemy bazować. Przejdźmy do tunelu, bo już za chwilę oburącz nigdy nie puścić, tak? Obu zespołem przychodzi, gdy dalekie od form, udowodnić, że bardzo nam zależy i przede wszystkim na ten piękny stadion do Wolfsburgu spowodować, że będzie tutaj bardzo przyjemnie. Tak jak mówię, gramy skrzydłowymi napastnikami. Oni grają 4-4-2 i liczę na to, że uda nam się dzisiaj na właśnie Wolfsburg Arenie zdobyć punkt i awansować. Tu zobaczcie, jesteśmy na 11 pozycji, jest szansa wskoczyć trochę wyżej i załapać, że tak powiem, kontakt z zawodnikami. Rozpocznijmy to spotkanie i niech się dzieje. Na razie nie będziemy tutaj, moi drodzy, żadnych. Tu są ważne wydarzenia włączone, tak. Tu jest ok. No i gramy. Zielone barwy. Lacroix, Wing, Wind i rozpoczęli. Majer, na razie nie będziemy tu komentować za dużo, bo widziałem tam Grabara ostro poszedł do piłki, ale dobrze. Będzie musiał zejść z boiska. Kto jest kontuzjowany? Już dobrze zaczęliśmy, widzę. Lovro Meyer. No dobra, to akurat nie jest taka duża strata. Tu mamy zmiennika, jest Matias Svanberg, ale szkoda Meyera, bo no właśnie liczyłem też i na niego. Zobaczmy. Tak, on tu będzie grał. Rozmowa motywacyjna. Wierzę w umiejętności, czas zademonstrować. Szkoda, no bo to trzecia minuta i tak troszkę jedną zmianę tracimy w tym momencie. Może będzie dobrze. Na razie gramy taktyką wyważoną, ustawmy pozytywnie i spróbujmy, żeby chłopaki rozpoczęli troszkę bardziej ofensywne granie. Niech się dzieje. U nich też widzę kontuzja.
U nich bramkarz widzę na kontuzji, także też ciekawie. Teraz zobaczymy, kogo oni tam wpuścili. Ładnie. Arnold z Baku, Stier, Wind, Wimmer. Wimmer, podaj tu piłeczkę, podaj, podaj, podaj. Tam wbiegał Kamiński i no to było straszne, ale nie było tak źle. No Kamiński tam widziałem się już przestawił na środek. Dobra, o krzyki panowie. O, zażądamy więcej od nich. Zobaczmy, kto z przeciwników się skontuzjował. Obrońca, lewy. Wprowadzili obrońcę lewego. No to gramy na razie tym, co mamy. Arnold, podawaj tą piłeczkę. Dawaj, dawaj. Gramy. Wimmer, Arnold. Strzelaj może któryś. Mele do Zasingera i do Baku i Baku na skrzydła. Na razie spróbujemy grać w ten sposób. 20 minuta. Dajmy im chwilkę czasu, niech oni tu... Wind jest na spalonym. No Wind to taki... Nie wiem, czy on jest dobry jako wysunięty napastnik. Tutaj Lacroix z Zasingerem muszą uważać, ale ładnie do Svanberga. Ten wyłuskał piłkę. Jeszcze Wimmer. No i to mogło być dobre podanie, ale nie było. Lacroix, Stier. No tutaj mamy problem. Widzę, Stiller nie radzi sobie, ale Wind zdobył tą piłeczkę. Jest dobrze. My jeszcze możemy, to ładnie, tu Kamiński wrócił się, zdobył Arnold do Kamińskiego, tutaj Wind do Wimmera i Wimmer, ależ ten kąt Wind na spalonym był. Dobra ta akcja była, dobra, dobra, panowie, ładnie. Zdejmijmy wam te polecenia w pole karne, zobaczymy, czy to wam coś tutaj doda animuszu. Rockris do Mele, Svanberg, Wimmer. Do Mele, ładnie, Mele zbiega do środka, Kamiński podaje, ale tam nie było nikogo. I jeszcze raz Kamiński, Arnold, Baku, podaj tą piłeczkę, no mnie mieli, wyłączyłem wam podania w pole karne po to, żebyście się za długo nie zastanawiali nad tymi podaniami, żeby te akcje mogły się rozciągnąć troszkę po całym skrzydle. Arnold ładnie do Mele, Kamiński, Mele do Svanberga, Arnold, ależ... No, dalej panowie. Dalej jest dobrze pod względem tego, co robicie, ale teraz trzeba to przelać na boisko. Spróbujmy zagrać wyważoną tą końcóweczkę, dostosować się troszkę do przeciwnika. Arnoldzik, wrzutka z... Miałem mówić, że Zesinger coś tam trafi, ale Zesinger nie za dobrze sobie radzi. 6,5. Lacroix, żółta kartka. No i na wyważonej skończymy. Trzeba będzie ich troszkę zmotywować na zasadzie gramy do przodu. No bo fajnie by było to wygrać. Że tak powiem, rozpocząć od zwycięstwa, to po pierwsze. U nich widzę ten lewy obrońca nie jest ograny. My mamy tego Zesingera też troszkę nieogranego. Ale panowie, O tak, dobrze. I tu jest ktoś, kto mi się nie za bardzo podobał. Czemu Zesinger jesteś zdenerwowany? Jaki on tam jest? Twardziel, zdeterminowany, zrównoważony, odbiera piłkę, unika strzału z dystansu. No tak trochę Kartkowicz, ale fighter, waleczność dobra, więc powinno być dobrze z tym Zesingerem. Też warto zobaczyć, kogo mamy, tak? O, zadowolony, ok. I tutaj Baku zdenerwowany. Nie grałeś tak źle? A, tutaj Baku się nie zmotywował. On gra niestety z Windem na tej taktyce i oni nie za bardzo tu ze sobą z Wimmerem współpracują. Ja zastanawiam się, czy przypadkiem nie zrobimy tej opcji, którą robiłem już kiedyś, żeby nam się Kamiński zmieniał właśnie. A jeszcze może się Wind tutaj pojawiać? Tak, to by było chyba lepsze, jakby się Wind zmieniał z Wimmerem. Tak, stanowczo. Stanowczo tak zrobimy. Niech tak będzie. Niech chłopaki się we dwóch zmieniają. Co prawda fajnie by było, jakby Kamiński z Wimmerem się zmieniali, ale nie będziemy tutaj narzekali. Jeżeli tu będzie dalej słaba nota, tu możemy tak zmienić. U któregoś z obrońców to zmienimy. Na razie rozpoczynamy połowę pozytywnie i włączamy podania w pole karne, tak żeby to miało sens. Jest jeszcze też opcja taka, że Stiller gra na takiej pomocniku odbierającym piłkę. Ja też uważam, że tam jest też dobra opcja cofniętego rozgrywającego z opcją no właśnie agresywniejszych Mele, Kamiński, Baku i nabija na rzut rożny, ale może z tego rożnego właśnie coś będzie. Arnold będzie wykonywał podanie. Nie, nie było. 52 minuta. Obserwujemy chłopaków. Rejman mimo tego, że... Ale pięknie tutaj Svanberg! Człowieku, mógłbyś zostać bohaterem. Grabara usilnie piąstkuje. 57, 58, 59. Na razie obserwujmy. Mele, Kamiński, Svanberg, ale Bell odebrał na piłkę. Jeszcze Arnold tutaj zabrał, ale tu jeszcze dobrze, fajnie, dobry pressing, bardzo taki agresywny. Wimmer z Arnoldem i rykoszet. No i mamy jak na razie tylko i wyłącznie gdzieś rykoszety, gdzieś ta piłka nie chce do końca wlecieć. No ale gramy pozytywno, Ziegler nie ma. Żółta kartka dla chłopaków, ale my też nie łapiemy. Dobra, po tym rzucie rożnym, jeżeli nic się nie wydarzy, zmieniamy. Ziegler, Stoger i robimy zmiany, bo to trzeba wprowadzić świeżych, tu widzę. Guerrero, Osei Tutu, oni rozgrywają, ale ładnie, Svanberg tu przejął tym razem. Mele, Mele. Podawaj piłeczkę, podaj, albo strzelaj! Ich bramkarz kontuzjowany radzi sobie kapitalnie. No dobra, jeszcze jest akcja, jeszcze jest szansa, nie skończyła się powtórka. Wimmer i mimo tego, że te podania w pole karne gdzieś tam próbujemy zafundować chłopakom, no to nie wychodzi. Wyłączymy je i robimy zmiany. Kondycyjnie nie wygląda to źle, ale potrzebujemy wsparcia. Arnold tutaj na pewno trzeba zmienić. Pomocnik cofnięty, rozgrywający na obronie, ale z opcją właśnie tych ostrzejszych ślizgów, tak żeby tu było, żeby on zostawał jako ostatni. Tutaj może tak być. Zamiast właśnie Stillera, który nie zagrał dobrego meczu, wpuścimy Olivera Skipa, to Anglik, który był tu kupiony. Zastanawiam się, czy właśnie nie zrobić w ten sposób, żeby Arnold tutaj grał. Arnold w ogóle ma pomocnik odbierający karierę długodystansowiec, cofnięty, rozgrywający na obronie. No właśnie, da se radę, ale Skip już tak na środku odbierający piłkę. No dobra, to jest doświadczony zawodnik, powinien sobie radzić jako tutaj. Bardzo średnio widzę Lacroixa dzisiaj. Gra tak na 6-3, więc go zmienimy. Zamiast niego mamy obrońców, możemy sobie pozwolić na wpuszczenie nawet juniora, ale wpuścimy tego Bisecka. A jeszcze mam, że tak powiem, mamy jeszcze jedną zmianę, sobie zostawimy. Wind niech się tam zamienia z Wimmerem. Mamy w razie co do przodu Thiago Thomasa. To taka alternatywa, ale zastanawiam się też, czy przypadkiem nie zmienić tutaj Mele na lewej stronie. Chociaż on gra całkiem fajnie. Na 6-7.
Jest też opcja, żeby zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie Wimmer jako skrzydłowy bardzo dobrze się spisuje. No dobra, ale jako napastnik taki Wind, cofnięty napastnik, kompletny, nękający, ma na 3 gwiazdki, cofnięty na wsparciu najlepiej, albo na ataku. No dobra, kompletny na wsparciu albo na ataku. A nasz kolega Wimmer, jeżeli tu patrzymy, nękający, wysunięty, cofnięty. Więc dla nich dwóch najlepszą opcją, żeby nie zmieniać im roli, byłby cofnięty napastnik na ataku. I tak zagramy. Wtedy oni będą się cofali, a Svanberg będzie musiał tutaj robić robotę. Więc tak to będzie wyglądało. No i sądzę, że w takim wypadku na razie jeszcze ich zostawimy. Kondycyjnie nie wygląda to źle. Rozmowa motywacyjna. Jest dużo jeszcze czasu. Odciśnijcie piętno na tym meczu. Grawara do Zesingera. I zobaczymy. Svanberg. O, jaka strata! O, już myślałem, że tu będzie coś strasznego, ale na szczęście Kamiński. Jest Wimmer. Lecroix zejdzie po tej akcji, ale Baku podaje do Wimmera. Wycofanie Baku, Arnold i jest bramka. Trzecie trafienie w sezonie. Kapitalnie. Zostawiamy zmiany. Baku. Bardzo ładnie do Arnolda. I Arnold na krótki słupek jeszcze chyba odbiła się od obrońcy. Więc jest pierwsza bramka. I zostawiamy sobie wyważoną taktykę, a polecenia włączymy sobie więcej swobody, bez podań w pole karne. 68 minuta, patrzymy, co tu się będzie działo, czy Wind zmienia się z Wimmerem, też zerkam, czy tam widzę taktycznie tak, zmieniają się. Arnold, kapitalnie Wind, super, jest 2-0, 73 minuta, bym powiedział, że troszkę już pewniej radość wróciła w moje serduszko, <laughs> że wygrywają 2-0, jest dobrze, Wolfsburg gdzieś zaczął troszeczkę grać lepiej, a ta bramka Arnold, ależ kapitalny jest ten zawodnik w ogóle. 30 parę lat, mamy 70 minuta, mamy jeszcze dwie zmiany. Na pewno wykorzystajmy Zesingera, zmieńmy za tego Paula Scholla. To jest taki młodziutki chłopak, który ma potencjał i sądzę, że musi być ogrywany. Ja ogólnie jestem zawsze zwolennikiem takich, wiecie, ogrywań. Wimmer z Windem, no to wpuśćmy też tego. Tutaj akurat sądzę, że wpuścimy sobie zamiast Mele Kevina Paredesa. Niech on też ogrywa tam prawą stronę. Grajmy. Więc 2-0 na luzie, panowie.
No i daliście jeszcze im nadzieję, bo oni jeszcze z 2-1 będą tutaj. Ale weryfikacja VAR-u. Gol znany jednak, ale fajna wizualizacja jest. No i będziemy jeszcze próbowali tutaj cisnąć, że tak powiem, polecenia. Zdejmijmy te więcej swobody, zostawmy polecenia w pole karne, tempo nieco wyżej, ale łączymy grę na czas. Zacznijmy grać mądrze. Kamiński, Arnold Svanberg. A widzicie, oni, no, zmiana obrońców też spowodowała, że oni muszą się dostosowywać. Arnold. Okej. No patrzę, patrzę tutaj bacznie na nich i szkoda, nie udało się. Najprawdopodobniej tą taktykę będziemy jeszcze przerabiać, bo ja mam pomysł na tą taktykę, żeby ona była bardziej taka, mógłbym powiedzieć, ofensywna. No i chyba zakończy się to dobrze dla nas. Kamil Grabara łapie piłeczkę w ręce na 2-1. Pierwszy mecz, pierwsze zwycięstwo, chociaż Seiku Koita zrobił nam z dwóch strzałów zrobili jedną bramkę. My 18 strzałów, 6 bramek. Najważniejsze jest jednak to, że mimo tego, że nie posiadaliśmy stuprocentowo piłki, udało się zdobyć 3 punkty, wskoczyć wyżej w tabelę, zobaczyć, kto zagrał sensownie. Bardzo piękny mecz Arnolda, 31 lat. On tu jeszcze trochę pogra kondycyjnie, fantastycznie wygląda, więc on tu jeszcze trochę pogra. No i liczę na to, że będzie to lepiej wyglądało. Fantastyczna sytuacja, jestem zadowolony. Utrzymajmy koncentrację, skupieni bądźmy i przede wszystkim grajmy coraz lepiej. Czy naprawdę wy możecie skorzystać na ich kiepskiej formie? Pozytywnie. Świetny mecz, poszło tak jak zaplanowaliśmy, poza tą bramką, ale nie bądźmy bardzo krytyczni. 10. pozycja, 17 meczy, 2 bramki, tracimy do bilansu dodatniego 23 punkty, 1 punkt tak naprawdę, 3 punkty do strefy pucharowej, więc wszystko przed nami. A co najważniejsze, moi drodzy, już niebawem pokażę Wam bardzo interesujące spotkanie. Także dzisiaj zakończymy to w ten sposób. O, i tragiczna informacja, Bolowo Meyer 5 tygodni kontuzji. No nic tu nie ma. Skip od aktywowania kamery, konferencja prasowa. Weźmy udział jeszcze na sam koniec. Fascynujące widowisko, bardzo wiele mogę z niego wynieść i się nauczyć. Spodziewam, że wkrótce zacznie się dziać w tym coś kierunku. Dick może zostanie waszym zawodnikiem. Kto to jest? Chicago Fire, nie wiem, obserwuj, zobaczymy, czy on jest warty uwagi. Nie zamierzam szczegółów zdradzić, znaczy taki zespół. Tak.
Skomentuję świetną postawę. No, tak, oglądam ich z fascynacją, no ale na razie nie mamy co tutaj oglądać. Jesteśmy na 10. miejscu, HSV jest na 8, to chyba Beniaminek, a my gonimy Beniaminka, więc moi drodzy, wszystko jest ok jak na razie. Jeżeli skontuzjował nam się Lovro Majer na 5-6 tygodni, musimy zobaczyć w składzie, to przede wszystkim, czy my mamy tutaj Pablo Corteza jako ewentualnego i Ryana Reinunda jakiegoś młodziaka, który może wchodzić z ławeczki, czemu nie? Nie po to zarabia takie pieniądze. No i ewentualnie Bakayoko, ale Bakayoko jest na liście transferowej. No i teoretycznie ściągamy jednego, ale nie będę tu się uchwalił. Tak też, moi drodzy, po konferencji prasowej muszę Wam powiedzieć, że jestem zadowolony. Dzisiaj jeden skromny meczyk, ale no najważniejsze, żebyście Wy też wiedzieli, że no co, dzisiaj fajnie, fajnie było przede wszystkim, nie? I więcej nie będę Wam zajmował czasu. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych meczach, a następne mecze będą interesujące, bo tak jak mówiłem, rozegramy sobie mecz na pewno z Borussią Mönchengladbach, znaczy na pewno z Heerenveen, dlatego że Heerenveen przecież prowadziłem i z wielką chęcią pojadę do nich na stadion u siebie, przyjmę Heerenveen, aby zobaczyć, co tam się nie wydarzyło. No i ewentualnie mamy Borussię, Eintracht, Borussię Dortmund, Rosenborg. Styczeń na pewno atrakcyjny w naszej Bundeslidze. Wielkie dzięki, do zobaczenia. Widzimy się w następnych materiałach, już tym razem z Wolfsburga. Cześć, cześć!